So, where are the clowns?
A gdzie klauni?
I'm sorry, that clown emoji was just a ruse.
Wybacz. Emotka klauna była podstępem.
A heads up would have been nice.
Mogłaś uprzedzić.
I mean, this is a bit much for a Tuesday.
To lokal na weekend, nie wtorek.
I know, but Rob told me that Derek had a private bachelor party with a dancer here named Capri.
Wiem, ale Rob mi powiedział, że Derek miał tu prywatny wieczór kawalerski z tancerką Capri.
Captain Wagner didn't sanction this, so we cannot question her as police on official business.
Wagner nie wydał żadnej zgody. Nie możemy jej oficjalnie przesłuchać.
I know, but what if...
Hi, ladies.
Wiem, ale witam, jestem Capri.
My name's Capri. You asked for me?
Szukałaś mnie?
Is this a special occasion?
Jakaś okazja?
<clears throat> It certainly is.
Jak najbardziej.
I am actually engaged to her son, Teddy, and she is the greatest mom-in-law to be, and we want to make sure that he has the best bachelor party, and you came highly recommended.
Jestem zaręczona z jej synem, Teddym. To najlepsza przyszła teściowa i chcemy, żeby miał najlepszy wieczór kawalerski. A ciebie nam polecono.
<laughs> And we want to be sure that nothing bad happens and that Teddy stays true to me.
I chcemy wiedzieć, że do niczego nie dojdzie, a Teddy będzie wierny.
You think you can help us out with
Pomożesz nam?
Of course. I do it all the time.
Jasne. Ciągle to robię.
Good, because we don't want any hiccups.
Nie chcemy żadnych wpadek.
This little angel here and my son, they get anything that they want.
Ten aniołek i mój syn dostaną wszystko, czego zapragną.
<laughs> Well, except
that?
Poza wózkiem golfowym.
golf.
Oh.
Did you see the news?
Widziałaś wiadomości?
OMG. That groom was my client.
Ten pan młody był moim klientem.
No way.
No way.
Niemożliwe.
Okay. So Derek spilled the beans to Capri about Ashton's business, which is understandable.
Więc Derek powiedział Capri prawdę o Ashtonie. To zrozumiałe, jest przemiła.
She is so nice.
A ona powiedziała Ashtonowi, przez co chyba chciał zabić Dereka.
And then Capri told Ashton, which must be what made him want to kill Derek.
Maybe so, but how did Derek suffocate?
Może, ale jak Derek się udusił?
The ME still can't find anything.
Koroner nic nie znalazł.
Yeah, and where is that darn watch?
No i gdzie ten zegarek?
Oh, and for the record, I would love to be your mother-in-law.
A tak w ogóle, chętnie zostałabym twoją teściową.